Witam wszystkich, z tej strony gołębie Tomka Dęblin. Jest już godzina dwudziesta, dwudziestego pierwszego kwietnia, piątek. Tata podobno obsadził jakiegoś ciemniaka. Możliwe, że to będzie mój, bo mówi, że ma, ma znaki od spodu i czerwone znaki. Ja kiedyś tak znaczyłem. Już zapalę światło. Op. Mój chyba. Czekajcie. No mój. Tak, to mój ciemniak. I wrócił. Dwóch kilometrów bodajże. Ojej, oj, ciemny, ciemny. Tak, to mój. On był z taką czarną sparzony kiedyś. Kto dłużej mnie ogląda, będzie wiedział. Czerwone. Pokaż. Od, spod spodu. Tak, to jest ten. Na sto procent. No, także powrót ciemnego. Taki, taki, taki koczek. Śmiesznie, że wrócił. Nie spodziewałbym się, bo ja o nim zapomniałem kompletnie. Zapomniałem, że on istnieje. Kończate jajka widzę, że zniosły. O, tu jest taki fajny młodziak. No jasny wieneczek będzie. Ten ła. Petarda. Samiczka. Dobra, nie dziobajcie go. Fajny, ciemny, tylko... Nie no, on złapie zubanie jest taki jakiś zły. No i dobra, no i nagrałem. To tutaj się dzieje. Bocian jest jeden. Jest i druga ta samica. Hopaj. Och, dereszek. Jak grucha. Tu poczekajcie, zobaczę. Ciemnego młodego. O kurde, jaki bąbel. O Boże, ale nierówny. Bie... A nie, chociaż... Jakiś taki... Oj, za blisko mi się wziął. O, moje super... Moje super klepeczki było widać. O, nie wiem, ostrości nie łapie, on jest tu taki... Na boku takie czarne widać. Nie, nie widać tego. Ale jest nierówny na bokach. Strasznie. U bocianków jest jakiś mały kurtupelek. Tu bociany zamojskie znoszą. Tu mają ceple. Pocztusy mają tu. Powinny tu siedzieć, nie ma ich. Nie wiem, gdzie siedzą. O, tutaj sobie teraz siedzą. Moje pocztusiczki. O, to są fajne gołąbki.
O kurde, to jednak jest siwo, taki kawowy, nie wiem jak go nazwać, jaki kolor. Patrzcie, jeszcze tu biały ma. To będzie mocny zawodnik. <laughs> Już widzę, że to będzie mocny zawodnik. Oj, nie spadnij młody. Pokaż się spokojnie. Hopa. Taki zawodnik. Czubaty? Oj, może. Taki jakby siwo-kawowy, nie wiem jak go. Tu jest takie, co lubię. Wyrośnięty. O, ładny, fajny. Ostatnio na zdjęciach takiego widziałem, podobał mi się. I akurat mi taki młodzik wyszedł. Tylko z tego białego był. Ach, ty, ty kurdupelku. Fajny. Z siwą, z siwą, z siwym ogonkiem. Hopaj, pokaż. Taki jak astrachański w kolorze. <laughs> Op. Tu czajeczka. Co masz, koleżaneczko? Dwa jajeczka, ma czajeczka, tak? To dobrze. Że ma pani dwa jajeczka. No i jakoś to leci. Dobra. Pozdrawiam wszystkich. Jutro sobota. Yy, muszę się zmusić do nagrania targu Garwolina. Czekajcie, przymknę okno jeszcze. No i pozdrawiam wszystkich. I do następnego odcinka. Cześć.